Franklin sadzi drzewko. Franklin nieźle umiał wspinać się na drzewa i lubił się huśtać, zwisając z gałęzi. Uwielbiał bawić się z kolegami w domku na drzewie i zawsze chętnie chodził z rodziną na spacery do lasu. Dlatego mały żółw ucieszył się, gdy na plakacie przeczytał, że pan Czapla będzie rozdawał sadzonki drzew. Zbliża się Dzień Ziemi. Tego dnia wszyscy będą sadzić drzewa. Franklin nie mógł się już doczekać chwili, w której sam posadzi swoje drzewo w ogrodzie za domem. W dniu Ziemi Franklin wstał bardzo wcześnie i od razu pośpieszył do ogrodu. W pocie czoła wykopał ogromną dziurę w ziemi, tuż pod oknem własnego pokoju. Będzie spoglądał na swoje drzewo przy odrabianiu lekcji, liście będą mu szumiały do snu, a rano obudzą go ptaki, które uwiją sobie gniazda w koronie. Franklin posadzi drzewo, gdy tylko przywiezie je do domu, a wieczorem zaprosi kolegów i razem zbudują nowy domek na drzewie. Jutro rozejrzy się za starą oponą i zrobi z niej huśtawkę. Żółwik chwycił swój wózek i czym prędzej pomaszerował do parku. Śpieszył się, żeby nie wzięli mu sprzed nosa największych drzew. W parku przed panem Czaplą ustawiło się mnóstwo dzieci i dorosłych. Franklin zobaczył stertę pudeł i skrzyń, ale nigdzie nie widział drzew do rozdania. Może ich jeszcze nie przywieźli? Pomyślał. Wtem ujrzał królika. Kolega właśnie wychodził z parku. Ty nie chcesz posadzić drzewa? Zapytał Franklin. Mam już sadzonkę, odparł królik, wskazując swój plecak. Żółwik zdziwił się.
Królik sięgnął do plecaka i wyjął sadzonkę. Ależ to nie drzewo, zawołał Franklin. To przecież gałązka. Franklinie, to jest drzewo, wyjaśnił bóbr, który tymczasem podszedł do kolegów. Sadzonka to takie małe drzewko dzidziuś. Mój to jesion, a królika dąb. W takim razie ja nie chcę sadzonki, oznajmił stanowczo Franklin. Moje drzewo musi być duże, tak żebym już dziś mógł się na nim bawić. Królik w zdumieniu wzruszył ramionami, a bóbr za plecami żółwia stuknął się w czoło. Franklin ustawił się w kolejce. Z niepokojem patrzył, jak inni dziękują panu Czapli za maleńkie drzewka. Wreszcie pan Czapla wręczył sadzonkę Franklinowi. Nie ma pan czegoś większego? Zapytał cicho Franklin. To klon cukrowy, wyjaśnił pan Czapla. Jeśli będziesz o niego dobrze dbać, wyrośnie piękne i za kilkanaście lat będzie już sporym drzewem. Ani się obejrzysz, jak cię przerośnie. Mały żółw smętnie pokiwał głową. Nie tego się spodziewał. Najwyraźniej pan Czapla nie miał do rozdania dużych drzew. Franklin zabrał swoją sadzonkę na wózek i ze zwieszoną głową podreptał do domu. W ogrodzie za domem zionęła w ziemi wielka dziura. Franklin westchnął i zasypał ją, zostawiając tylko niewielki dołek. Potem z kolejnym westchnieniem odwrócił się i poczłapał do wózka po sadzonkę klonu. Jak to? Klon zniknął? Gdzie się mógł podziać? Żółwik przeszukał ogród i dróżkę, którą szedł od furtki. Sadzonki nie było. Pewnie wypadła po drodze, gdy wózek podskakiwał na kamieniach. Pomyślał i pożałował, że nie uważał na swoje drzewko. Podczas obiadu Franklin powiedział rodzicom, że zgubił swoje drzewko.
Ale nic nie szkodzi, dodał ze smutkiem. I tak było maleńkie. Nie dało się na nie wspiąć, ani bawić się pod nim. Takie byle co. Wcale nie byle co, zaprzeczyła mama. To roślinka, o którą miałeś zadbać. Właśnie, nieważne czy małe, czy duże. Podjąłeś się przecież opieki nad nim, dodał tato. No dobra, westchnął Franklin, pójdę i jeszcze raz poszukam tej sadzonki. Franklin poszedł z powrotem do parku. Nad stawem zobaczył bobra. Kolega już posadził swoje drzewko. Przywiązał je nawet do długiego kija, na którym ponaznaczał kreski. Do kija bóbr przymocował tabliczkę z napisem Jesion. To miarka wzrostu, wyjaśnił. Za 3 lata moje drzewko przerośnie mnie, zobaczysz, dodał z dumą. Zastanowił się żółwik i zaczął naprawdę szukać swej sadzonki, bo do tej pory tylko wlókł się drogą, nie rozglądając się zbytnio. Na łące koło mostka Franklin spotkał królika. Królik trzymał konewkę i podlewał swoje posadzone drzewko. Tu będzie miało dużo świeżego powietrza i nasłonecznione miejsce, powiedział. Będę je codziennie podlewał, żeby nie zwiędło. Dziś jest dość gorąco, ziemia szybko wysycha, tłumaczył dalej. Żółwik pomyślał o swoim klonie. Może leży gdzieś na słońcu i więdnie? Jeśli nie będzie mieć wody, świeżego powietrza i światła, nigdy nie przerośnie Franklina. Mały żółw zaczął się śpieszyć. Przechodząc koło lasu, Franklin zobaczył misia. Przyjaciel malował na czerwono mały płotek, którym otoczył swoją sadzonkę. Nie chciałbym, żeby moją sosenkę ktoś niechcący nadepnął, wyjaśnił miś. Jest jeszcze taka słaba i krucha. Płot będzie ją chronił. Franklin z niepokojem pomyślał o swoim klonie. A może ktoś go podeptał albo przejechał na drodze? Ojej, gdyby tak się stało, drzewko nie stanie się mocne i nigdy go nie przerośnie. Franklin powiedział o wszystkim misiowi.
Wszędzie już szukałem, jęknął. Chcę posadzić moje drzewko i patrzeć, jak rośnie. Naprawdę. Co mam teraz zrobić? A może ktoś znalazł twoją sadzonkę i odniósł ją do pana Czapli? Powiedział miś, martwiąc się razem z przyjacielem. Franklin rozchmurzył się. To jest myśl, misiu! Zawołał i od razu pobiegł odszukać pana Czaplę. W parku pan Czapla składał już swoje pudła i skrzynie. Jak twoja sadzonka czuje się w nowym miejscu? Zapytał na widok Franklina. To straszne. Zgubiłem moje drzewko, sapnął zdyszany żółwik. Szukałem go wszędzie, ale nie znalazłem. Martwię się o nie, bo naprawdę chciałem je posadzić. Pan Czapla sięgnął do jednego z pudeł i wyjął z niego sadzonkę. Czy to ta? Zapytał, pokazując ją Franklinowi. Ktoś ją znalazł na ścieżce. Moje drzewko! Uradował się Franklin. Dziękuję panu. Już pędzę, żeby je posadzić. Dołek w ogrodzie czeka. Pan Czapla uśmiechnął się. Pokażę ci coś, powiedział pan Czapla do małego żółwia i wyjął z portfela starą fotografię. To ja, gdy byłem w twoim wieku, wyjaśnił. Posadziłem wtedy swoje pierwsze drzewo. I wyrosło duże? Spytał zaciekawiony Franklin. Jasne, że tak, roześmiał się pan Czapla. Stoimy przecież pod nim. Franklin podniósł głowę. Musiał ją zadrzeć jeszcze wyżej, żeby zobaczyć koronę drzewa. To pan zasadził drzewo, na którym jest nasz domek do zabawy? Wykrzyknął z podziwem żółwik. Potem spojrzał na swoją sadzonkę i zamyślił się mocno. Mały żółw pośpieszył do domu, obiema rękami trzymając sadzonkę klonu. Żeby tylko nic jej się nie stało. Posadził ją w ogrodzie i podlał obficie, a potem doglądał jej codziennie. Dzień po dniu drzewko rosło coraz większe i stawało się coraz silniejsze. Tak samo jak Franklin.